Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszeko pragnę w indycji zmarłego papiesza Franciszka, prosząc Cię najpokorniej, Pani Jezu o posze miłosierdzie i potrzebne dla niego łaski, za wstawiennictwem Matki Poszej, Matki Miłosierdzia. Za tą pomoc, z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światło wiekuista niech mu świeci. Przez mnie, Boż, nie odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas z tej słodszego serca Jezusowego, jako strój miesięcy dla nas ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przejdź królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami, i błogosławiony owoc, rząda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzenia nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha świętego. Narodził się z Maryi panny, umęcząc pod piłatem, ukryszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekiel, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosę, poprawić po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w toła świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, krzechów otłuszczenie, ciało smatych stanie. Żywot wieczny. Amen. Ojcze, przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i pustwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego klejko polskiej męki, mimią się nas i świata całego klejko polskiej męki, mimią się nas i świata całego klejko polskiej męki, mimiją się nas i świata całego klejko polskiej męki, mimiją się nas i świata całego klejko polskiej męki, mimiją się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mij miło dla nas i świata całego. Klajko bolestej męki, mijło ci dla nas i świata całego. Klajko bolestej męki, mimo dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajeko poryz męki, mimią się dla nas i świata całego. Klajeko poryz męki, mimią się dla nas i świata całego. Klajeko poryz męki, mimią się dla nas i świata całego. Klajeko poryz męki, mimią się dla nas i świata całego. Klajeko poryz męki, się ścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, się ścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, się ścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, się ścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klajko polskiej męki, mimo dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klajego porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Clajeko porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Clajeko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Klajeko porstej męki, mimo się citle nas i świata całego. Clajeko poreststej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klejko polestej męki, miliło osiecie dla nas i świata całego. Klaj opolestej męki, mieniło osiecie dla nas, i świata całego. Klejko bolestej męki, miło sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie. Sakrzechy nasz i świata całego. Klajek polestej męki, mimi siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się ci nas i świata całego. Klajek polestej męki, mimi siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimo ścicit dla nas, bis świata całego. Klajko polesnej męki, mimo ścicit dla nas, bis świata całego. Klajko polesnej męki, mimo ścicit dla nas, bis świata całego. Klajko polesnej męki, mimo ścicit dla nas, bis świata całego. Klajko polesnej męki, mimo ścicit dla nas, bis świata całego. Klajko polesnej męki, mimo dla nas, Świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klajek op polestej męki, mimiło się cie nas i świata całego. Klajek oporstej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. Klaeko porystej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klaeko prestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klaeko prestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klejko polskiej męki, Miej miłosie ci dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, Miej miłosie ci dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, Miej miłosie ci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. jest ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczyną proś, tą ufnością ożywioną do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, pięknął do Ciebie, przychodzą przed Topą, jako krzyżnik płaczący stoją. O matko słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Posze, to modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ ty wiesz najlepiej. Dzięki komu w danej chwili o nas najbardziej potrzebne, w dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniu Twoją, Rozmij serce dzieje Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokątcy wieczny posze osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się churami aby a Pana i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchnie Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prowadź kapłanów i siostry sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Mocy, Wspieraj Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Boży, Spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską jeśli słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech oki świętej miłości rozpalaj serca we płomieniach tej miłości, oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i święty strwałstyny, z Panem Pokiem Akaya.